Pierwsza bitwa pod Marną, czy też cud nad Marną, bitwa, która uratowała Paryż, Francję. Początek I wojny światowej, która wydaje nam się taką wojną, która od początku była wojną okopową, chociaż to też jest taki obraz troszkę zafałszowany. To postrzeganie tego konfliktu jest troszkę zafałszowane przez ten obraz okopów. No ale o tym kiedyś. To troszkę inne wydarzenia niż nam się wydaje, ponieważ Niemcy, atakując Francję, chcieli zrobić to w sposób błyskawiczny. Chcieli wyeliminować Francję z walk i w ten sposób pozbyć się jednego przeciwnika. I żeby to wykonać, Alfred von Schlieffen opracował taki plan nazwany od jego nazwiska wojny błyskawicznej. To nie, można powiedzieć, 25 lat później, 26 lat później niż ten 1914 rok. To błyskawiczne działanie, czyli błyskawiczne zaatakowanie, sparaliżowanie i pokonanie innego państwa miało swoje korzenie właśnie na początku XX wieku, w tym właśnie planie Schlieffena. Planie, który zakładał, że atak będzie błyskawiczny i bardzo szybko będzie w stanie pokonać Francję. Niestety dla nich, czyli dla atakujących, w wyniku cudu nad Marną ten plan się nie powiódł. I temat, o którym dzisiaj mówimy, czyli pierwsza bitwa nad Marną, jest bitwą, która trwała od 5 do 9 września 1914 roku. I pamiętajmy, że już to były tereny blisko, dosyć blisko Paryża. W pobliżu oczywiście rzeki Marny. Szczęśliwie dla nas, tutaj zwycięzcą była Francja i Wielka Brytania, które to pomimo bardzo dużych strat zatrzymały postępujące siły niemieckie. Może zacznijmy od tego, ile żołnierzy miały obie strony. Jeśli chodzi o siły francusko-angielskie, czy też siły Francji i Wielkiej Brytanii dowodzone przez Josepha Joffre i Johna Frencha, posiadali oni 1 937 000 żołnierzy, czyli 81 dywizji. Natomiast po drugiej stronie, która była dowodzona przez Helmuta von Moltke, Karla Bülowa, Aleksandra von Klucka i Albrechta Wirtemberskiego, było 1 176 000 żołnierzy zgrupowanych w 62 dywizjach. I ta bitwa była gigantycznym starciem. Pamiętajmy, że tutaj starło się ponad 3 miliony ludzi. Te walki, tak jak powiedziałem, rozpoczęły się 5 września, a 6 września doszło do kontrataku wojsk francusko-brytyjskich. One uderzyły na tym całym froncie w siły niemieckie, co w końcu doprowadziło do tego, że pierwsza armia niemiecka, dowodzona przez generała Aleksandra von Klucka, musiała ściągać swoje siły z nad rzeki Marna nad rzekę Ourcq, żeby ten postęp, żeby ten kontratak został zatrzymany. Tylko że w wyniku tego pomiędzy pierwszą a drugą armią niemiecką zaczęła powstawać luka. Luka o szerokości do 40 km, w której to nasycenie niemieckimi żołnierzami było niewystarczające i zostało to wykorzystane przez Piątą Armię Francuską oraz przez Brytyjczyków. W tą powstałą w wyniku wycofania, a raczej przerzucenia części sił, żeby zatrzymać ten kontratak w rejonie rzeki Ourcq, wchodzą siły Piątej Armii Francuskiej oraz Brytyjczycy. Doprowadziło to do sytuacji, że druga armia niemiecka mogła zostać okrążona. I dowódca tej drugiej armii niemieckiej, Karl von Bülow, musiał się wycofać. Musiał cofnąć swoje siły, żeby nie zostać okrążonym i żeby nie zostać zniszczonym. I 9 września stwierdził, że musi wycofać prawe skrzydło swojej drugiej armii, żeby nie doprowadzić do okrążenia. No, wiemy, że w przypadku okrążenia, czy też obejścia od flanki, losy armii, dywizji, czegokolwiek innego mogą być bardzo niewesołe. I 9 września, gdy została podjęta ta decyzja o wycofaniu prawego skrzydła drugiej armii, w tym samym dniu inne armie niemieckie, pierwsza, trzecia i czwarta, odniosły dosyć duże sukcesy, tylko że w wyniku wycofania się, można powiedzieć załamania się części frontu, zostały one zmuszone również do wycofania się. One również musiały się wycofać. Na początku pierwsza armia, później również pozostałe armie niemieckie. Wydano rozkaz, Niemcy wydali rozkaz, że należy się wycofać i w ciągu 2 dni, do 12 września, wojska niemieckie, te wycofujące się armie, cofnęły się o ponad 60 kilometrów za rzekę Aisne. Na taką nową linię, na której rozgorzały bardzo szybko walki, na wschód od miasta Reims. Ten kontratak francusko-brytyjski trwał jeszcze do 15 września, tylko że zatrzymanie nad Marną sił niemieckich, a później ich odrzucenie, no w wyniku, można powiedzieć, załamania się części frontu, doprowadziły do tego, że ten plan wojny błyskawicznej nie mógł zostać zrealizowany.
Ten plan Schlieffena, czyli szybkie, błyskawiczne uderzenie z bardzo dużymi postępami, które doprowadzi w końcu do uderzenia na Paryż, jego zajęcia, no i wyeliminowania w końcu Francji z wojny. No, czy wam to czegoś nie przypomina? No, po 26 latach też sobie ktoś podobny plan, może z troszkę innymi założeniami, z troszkę innymi pojazdami i możliwościami, to wszystko oczywiście zagrało. No, po 26 latach. Ale tutaj musimy zdawać sobie sprawę, że ten plan Schlieffena był bardzo błyskotliwy i gdyby nie zatrzymanie tych sił nad Marną, nad rzeką Marną, ten cud nad Marną, to ten obraz wojny mógłby być zupełnie inny. Ponieważ dopóki te siły niemieckie postępowały bardzo szybko i to ich zwycięstwo było coraz bliższe, to Francuzi i Brytyjczycy nie byli w stanie ich powstrzymać. Dopiero nad Marną ich powstrzymano. Gdyby to się nie udało, gdyby nie doszło do tego cudu nad Marną, te siły niemieckie postępowałyby dalej i w końcu zdobyłyby Paryż. Najprawdopodobniej, gdyby nad Marną odniesiono zwycięstwo, to siły francusko-brytyjskie nie mogłyby później postawić oporu takiego, żeby zatrzymać na przykład Niemców przed zdobyciem Paryża i przed kolejnymi postępami. Więc ten obraz I wojny światowej mógłby wyglądać zupełnie inaczej. Bez cudu nad Marną najprawdopodobniej doszłoby do porażki Francji, a później nie wiemy, jakby te losy historii się potoczyły. Czyli skutecznie przeprowadzony kontratak, zmuszenie Niemców do przerzucenia części sił w rejon, gdzie sytuacja stawała się bardzo trudna. Powstanie luki, w którą w bardzo skuteczny sposób skierowano siły francusko-brytyjskie. To wszystko doprowadziło do sytuacji, że jedna z armii niemieckich niestety musiała rozpocząć wycofywanie się i pomimo tego, że w innych regionach inne armie niemieckie, inne części tej niemieckiej machiny miały sukcesy, to jednak, żeby ten front nie został zupełnie załamany, Niemcy postanowili się wycofać. Postanowili dalej nie ryzykować i postanowili się wycofać i obrać niejako nowe pozycje, co przełożyło się na rozpoczęcie się walk pozycyjnych. I myślę, że gdyby to dowództwo niemieckie wiedziało, jakiego tego będą konsekwencje, to by jednak zaryzykowało. Wrzucało w ten rejon wszystkie swoje siły, żeby jednak nie dać się zatrzymać i odrzucić. Porażka nad Marną, koniec planu Schlieffena oznaczał dla nich, że właściwie to jest koniec. Jednak nie udało im się wyeliminować tego pierwszego głównego zagrożenia. Pamiętajmy, że pierwsza wojna światowa to największy udział francuski. Często o tym zapominamy, a w rzeczywistości to Francuzi no tam zrobili najwięcej. Mówimy, że Anglicy im bardzo pomogli, oczywiście, no ale nie aż tak dużo jak sami sobie Francuzi. Mówimy o Stanach Zjednoczonych, zapominając o tym, że no, mieli niewyszkolonych żołnierzy, nawet z uzbrojeniem mieli problemy. O tym kiedyś porozmawiamy, o tych naszych troszkę mylnych wyobrażeniach, jak to wyglądało. Ale chodzi mi o to, że oczywiście gdyby nie zatrzymanie tych sił niemieckich, nie złamanie tego planu Schlieffena, wojny błyskawicznej, to te losy Francji i losy tej wojny mogłyby wyglądać zupełnie inaczej. Tak jak na przykład w 1940 roku, kiedy została po prostu pokonana. I później mogłoby to wyglądać też zupełnie inaczej, ponieważ musimy zdawać sobie sprawę, że ta ówczesna sytuacja była zupełnie inna niż 25, 26, 27 lat później. Czyli ta historia byłaby zupełnie inna. Nie powiedziałem o stratach. Jeśli chodzi o żołnierzy, którzy zostali zabici, wyłączeni z walki z powodu bardzo ciężkich ran i zaginieni, po stronie francusko-brytyjskiej jest to około 455 tysięcy ludzi, po stronie niemieckiej około 372 tysięcy żołnierzy. Przerażające liczby, ponieważ mówimy o ponad 800 tysiącach ludzi w ciągu kilku dni. Przeraża ta liczba i oczywiście daje nam pojęcie, jak ciężkie, jak potężne zmagania tam się odbywały. Jak duże środki musiała ponieść strona francusko-brytyjska, żeby zatrzymać, przeprowadzić kontratak i odepchnąć siły niemieckie. No, potężna danina, jeśli chodzi o daninę krwi, ale zakończona sukcesem. No cóż, nie przedłużajmy. Tego typu materiałów będzie troszkę więcej. Może troszkę też się zagłębimy w te wszystkie zagadnienia dotyczące nie tylko tego konfliktu, o którym była mowa, i o tym naszym nie do końca prawidłowym postrzeganiu tych konfliktów. Ale to pieśń przyszłości. Na dzisiaj dziękuję. Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, wrzuć na swoje media społecznościowe. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.